Ale to będzie tak, że w długi czołg będzie więcej uszkodzeń. Niestety tego nie wytłumaczono jeszcze, jest za wcześnie, aby to powiedzieć. Jedyne co wiemy i co wytłumaczono, że plan jest taki, żeby w zależności od tego, jak długa... Yy, mi się wydaje, że to będzie zależeć od czasu. No ale z drugiej strony szybki pocisk szybciej przelatuje. Najważniejszy jest sekret, czy liczy się czas przelatywany w czołgu, czy liczy się odległość w czołgu, ale w metrach, centymetrach, jaki jest wyznacznik, który ustala, czy jest dużo, czy mało damage'a, a nie procent długości każdego czołgu. To by było bez sensu, bo każdy czołg jest inny, to za każdym razem inne obliczenie trzeba byłoby zrobić, jaka jest długość czołgu.
Beztalencie hej multi dodasz do klanu i quad, T O T trzy i quad, nick w grze Jaronman. Pozdrawiam dziesięć złotych.
To mi się wydaje, że to by było najdziwniejsze. Prędzej zakładałbym, że albo odległość w metrach, albo odległość, yy, albo czas w sekundy, przez jaki przelatuje, jak długo przelatuje pocisk w czołgu. Tylko masz man- Manticore i Mausa, to Manticore dostanie dużo mniej. No i bardzo dobrze, no bo jest Manticorą. Dlatego nie może dostać takich dużych uszkodzeń, bo szybko by zginęło i by to było bez sensu, żeby taki czołg szybko ginął, więc to jest spoko według mnie, że taka Manticora nie dostanie za tysiąc czterysta. No to jest, kurde, dobra rzecz. Ale on szybko przeładował. Szybki zawodnik. Sobie doładuję.
Plusem tej mechaniki jest dla mnie to, że ona wymaga mózgu, a nie kliknięcia golda. To jest duży plus według mnie. Że ta mechanika to nie jest mechanika typu strzel byle gdzie, bo masz dużo damage'a, dużo penetracji, tylko użyj mózgu, gdzie strzelić, żeby zrobić dużo, więc automatycznie ta mechanika mi się trochę podoba właśnie, ponieważ nie jest głupią mechaniką. Tak jak teraz mamy w wocie często kliknij dwa, więcej penetracji, więcej uszkodzeń, szybszy pocisk. Wady, brak wad. Tylko zapłać więcej i masz większą szansę na zwycięstwo. A ta amunicja wymaga, żebyś wiedział, gdzie strzelić, żeby było więcej szkód. Więc to jest fajne. A jak źle strzelisz, to zrobisz mniej szkód. Więc to mi się akurat w tej mechanice, muszę powiedzieć, podoba. Śmierdzący temat. Astron Rex chyba jakiś dobry gracz. Tak mi się wydaje. Quantum, klan Quantum. U mnie nic nie czuć, Mariusz. <laughs> U ciebie nic nie czuć, powiadasz. To chyba nie aż tak śmierdząca. czternaście dni bana to można dostać za mody, za cheaty, tak. Za... Można dostać ustawianie bitew. Za... Ja za wypychanie dostałem dobę lub dwie doby. Dokładnie. No właśnie. Coś takiego. Dwa tygodnie to są za ustawki i za cheaty. Jak ktoś ma karo, dostaje rekompensatę w kredytach. Tak, panie Maksiudeka, dokładnie. Więc tak jak mówię, no jest to bardzo dziwne, co ty napisałeś. Nie chcę absolutnie mówić, że kłamiesz, bo nie mam dowodu. Więc dopóki nie mam dowodów, jesteś niewinny dla mnie.
Wczoraj zresztą mieliśmy tego idealny przykład, że podobno Quickie Baby nagrał film, że ktoś oszukuje z Polski graczy, a podobno nie jest to do końca taka prawda. Tylko błędnie założył, że ktoś ustawia bitwę, ale nie do końca ustawiał. Ta mapa jest strasznie słaba, mega jej nie lubię, ponieważ jest bardzo odsłonięty czołg, który przyjmuje bazę. Jest strasznie dużo krzaczków, z których można zaskoczyć atakujący czołg. Dlatego sam nie atakuję. Więc przepraszam was za tą bitwę, ale ta mapa jest dla mnie jedną z najgorszych i bardzo często tutaj przegrywam przez to, że atakuję i wjeżdżam komuś w celownik. Jest bardzo łatwo tutaj się zakampić na tej mapie. Jest mega łatwo kampić i wygrać przez to. Chciałbym tutaj zaatakować, ale wiecie chyba sami, że ta mapa ma mega dużo krzaków, zarośli i tak dalej. Zaryzykowałem teraz wieżę i nie dostałem spota. Nie ma lampki, co nie? Kapuję bazę. Okej. Zjechał. Wjechał, zjechał. Wykrył mnie. Nie trafił.
To jest trudny zawodnik. Panie Medor, masz już golda do odebrania. Masz już goldzika do odebrania. Dwa i pół tysiąca golda zgodnie z umową zostało wysłane na twoje konto. pięćdziesiąt T P to bardzo trudny przeciwnik dla mnie. Na tej mapie jest nowa meta, aby jechać w przesmyk? Nie słyszałem o niej. To chyba jestem nie w temacie. To jeszcze ta nowa meta, o której mówisz, nie dotarła do mnie. Bo o niej nie słyszałem, cholipka. Za mało wota gram. No wiem! Wiem, ponieważ ostatnio przegrałem challenge przez to, że za mało grałem wota. Więc zdaję sobie z tego doskonale sprawę, że za mało gram. Doładuję sobie pocisk. To będzie spoko. Od frontu lepsze byłyby goldowe, co nie?
Michał Cox dwa tysiące szesnaście. Udaję, że jadę w kapa. Patrzcie, co robię. Udaję. I jest kolega tutaj. Mówisz, że mój przeciwnik ogląda streama. Możliwe. Możliwe, że ogląda streama, możliwe też, że odbija dupą. No, powiem ci, kolego, że jest problem. Jest dla mnie duży problem, bo nie mogę cię przebić. Chyba wygrałeś. Jest problem. Silnik, kurde, niedobrze. Modziki przestały działać? Dokładnie. Wyłączyłem modziki. Nie mogłem go przebić od frontu, ani w tył nawet się odbiłem. Cały na czerwono. Dwa razy strzeliłem w ten włas, jaki ma pięćdziesiąt T P i widziałeś za zero. Tutaj dwa razy próbowałem i krytyczne dwa były tu. Także gratulacje dla Michał Koksa, który się nie poddał i wygrał.